Room tour modelu DL-35 Bliźniak. Dom podzielony na pół, wejście numer A, wejście numer B i wnętrze. A tam Maciej. Jest tutaj salono-sypialnia z rozkładanym łóżkiem. Oczywiście jest antresola oraz nawet znalazło się miejsce na mały aneks kuchenny i łazienka. Żeby nie być gołosłownym, druga część domu, część B, dokładnie w takim samym układzie. A co najważniejsze, z tym pięknym tarasem z widokiem na las.